Kleszcz meksykański, zwany kleszczem moczowym lub kleszczem bezzębnym, to pasożyt pochodzący z meksykańskich pustyń na Podlasiu. Jest to gatunek z rodziny kleszczowatych, charakteryzujący się pasożytowaniem w okolicach odbytu, u knurów, szczurów oraz bezdomnych. Od zwykłego kleszcza odróżniają go oczy, które są bardziej spuchnięte, oraz charakterystyczne dla tego gatunku przypadki zjadania robaków. Pomimo że kleszcze meksykańskie żerują zazwyczaj na dzikich knurach i szczurach, to mogą one także zaatakować człowieka. W przypadku znalezienia wgryzionego kleszcza na swoim ciele należy oblać ranę moczem. Tylko własnym, broń Boże cudzym. Słonowaty mocznik sprawia, że kleszcz przestaje pić ludzką krew, ze względu na mocznik, który w odpowiedniej ilości działa prozdrowotnie. W przypadku, gdy to nie pomoże, należy wypić żuberka i po 15 minutach polać ranę moczem i to dwa razy, gdyby za pierwszym razem się nie oblało. W 2022 roku gatunek ten zajął 207 miejsce na niebieskiej liście gatunków szkodliwych.